Odcinek 8. Na początku będzie trochę poważniej. Odnośnie siódmego odcinku, komentarz, chodzi mi dokładnie o komentarz, jak to się mówi, youtubera powiem, o nazwie Alfred Gacie. Znaczy z tego co, czyli nie będę tego całego komentarzu takiego, bo to trochę długie, to nie będę tego cytować, ale chyba ktoś przyczepił się chyba właśnie do tego kurdupel, bo tak się nazywa siódmy odcinek. To wyjaśniam, ja się nie zamierzam śmiać z niskich osób. Nie chodziło tylko o, prawda, jego wysokość. Przepraszam. Znaczy, bo z reguły jest śmieszne, poza tym jest to trochę zabawny jednak fakt, że... O, czekajcie. Jak wejdę do gry. Jest chyba trochę zabawny fakt, że taki... No niski, no powiedzmy to sobie, że otwarcie rządzi takimi wielgachnymi, prawda, Knaarenami. To jest chyba jednak trochę w tym komizmu. Jest to samo z charakteru jest zabawne też. I o to mi właśnie chodziło. Także nie bierzcie tego do siebie, wszyscy niscy. Jeszcze tam mi wymieniał chyba nawet kilka niskich osób, którzy no są dosyć znani ogólnie w świecie, także ja też do nich nic nie ma, żeby nie było. Mam nadzieję, że dobrze to chociaż zinterpretowałem, bo już trochę się rozpędziłem z tym pisaniem, to jest nawet w komentarzu wyjaśniłem. No. Dobra, już przejdźmy może do gry. To są takie ulepszone wersje tych kolesi z tym, kojarzycie. To jest taka ulepszona wersja tych kolesi ze śmigiełkiem. To znaczy, że ich naprawdę nie lubię. Także panowie niscy, proszę nie brać tego do siebie tytułu. I zarówno tego, że śmieję się z, prawda, reprezentanta osób niskich w tej grze. Jakby się zastanowić, Rayman też nie jest jakiegoś wielkiego wzrostu, nie? A Rayman jest fajowy, także... Nie, że mi przeszkadza. Nie, dobra, już weźmy się poważnie. Znaczy, weźmy się, że tak powiem, przejdźmy do meritum, jak to mówią, mądre osoby. Gramy. Globox poleciał.
Lecę, trzeba wydoić glebogryzarkę.
Ja pierdzielę, nie biorą te teksty.
W sumie nie musiałem tego robić. Dobra. Aha, jeszcze nie, to jeszcze nie wszystko. Jeszcze niedługo zmierzymy się z... To ważne, tutaj jest klatka, od razu do niej. Jeszcze niedługo pokażę wam sekret numer 4. Na tym...
Lecę, będę się gonił kaloryfer.
Co, będzie kaloryferem? Ja pozwolę sobie tylko... Pożyteczna sztuczka. I teraz patrzcie. Czekajcie, muszę dobrze wycelować. I koniec. I mega combo, jak nie ma. A co? Nie ma wyboru. A, ważne. Odnośnie tych kolesi na helikopterku, to oni jako mroklumy nie zatrzymują się w miejscu, tylko od razu uciekają. To taka ważna rzecz. To taka ważna, ten. Przydatna wiedza w razie czego. Okej. Pora na sekret numer 4. A najpierw ten pan. Widzieliście to już może? No tego jeszcze nie było. Teraz szybciutko, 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 szybciutko. Szczękościsk na tych kolesi jest, z tym prądem jest super akurat. W tym momencie to jest Ja wskoczyłem. Wow. No i dobra. Sekret numer 4. Kuźwa. Mogłem się pospieszyć. Dobra, trudno. Musisz to robić właśnie teraz. Już! Kurczę, spieprzyłem kombosa. Dobra, trudno. Bywa, ale to by sekret numer 4. Jeszcze nie? Dobra, idziemy do lekarza numer 3. Cholera, tak mało. Nie. Trudno. Odkuję się tutaj, na ostatnim sekrecie. Tu pokażę wam czwarty sekret i ostatni piąty. Jak już mówiłem, na pustyni Knaarenów jest najwięcej sekretów. Mówiłem to. Tak. Nie lubię tego momentu, szczerze mówiąc. Bo nie ma pojęcia, jak się ich pozbyć. Czekajcie, dobra. Teraz tego, teraz tego.
O! Szybko poszło. Dobra. No, sekret numer... No gdzieś może on być, co nie? Dobra, idziemy. Ojej! A, już wiem. I w dół. Nie zapomnieć o helikopterku.
Tak jest!
Raymana rozpiera entuzjazm. I dobra, jedziemy z kombosem. Aby mi się udało. Jest, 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 jest. Jest! To się nazywa kombos. No. Kurde. Chyba nie będzie uśmiechniętej buźki. Chociaż... Dobra, idziemy.
O nie, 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 nigdzie się nie ruszam!
Zmieniłeś już zdanie? I filmik.
O! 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 Globox-san! Bardzo spięty. Na szczęście ja wiedzieć, jak przegonić zła energia. Uwaga! Gili, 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 gili.
Nie, nigdzie nie wyjdę! Nie słucham niczyich rozkazów!
Ach, tak! Zaraz się przekonamy. Oto!
Ja, szefie!
Romeo? Pośpiesz się trochę, co?
Terapia grupowa. Odlot! Uwielbiam te klimaty. <laughs>
Gotowi? Nie dajcie mu uciec!
Ale skubany popyla.
Jeżeli uda mu się rozmnożyć, wszystko stracone! Dokładnie!
To jeszcze nie koniec, bracia! Jest ktoś, kto pomoże nam sprawić, że świat będzie znany Na naszą łaskę! Za mną! Refluksie! Wiem, że marzysz o zemście na Raymanie, a ja potrzebuję energii, żeby się rozmnożyć. Zabierz swojemu królowi perło, a podam ci głowę Raymana na srebrnej tacy.
Co?
O, Reflux und Andre połączyli siły und ukradli berło von Gumsi, der Król der Knareni.
Będę szczery, to było naprawdę nie trudne.
Stary kurna, jak kolesie przywołają Leptysa, to normalnie będą mieli mocy na maksa, jak nic.
Bez urazy. Żeby nie było. Tak.
O, za tymi drzwiami jest skrót, dzięki któremu będziesz mógł ich dogonić. A teraz szybko, ruszaj.
Fajni ci lekarze, ale jak takim zależy na czasie, mogliby trochę pomóc.
Ten moment jest fajny. Oczywiście idziemy tam, gdzie widzicie.
Kurczę, jak rany. Jakoś nigdy nie ma chętnych do ratowania świata. Znaczy oprócz nas.
No mówię, Rayman to jest koleś od ratowania świata, to już w dwójce.
Czy my mamy na to czas?
O dziwo sporo.
A, te drzwi wyglądają mi na zaczarowane.
Dobra.
Jak odgadnę zaklęcie, na pewno się otworzą.
Dobra, on tu niech się bawi. Naszym celem jest zebranie wszystkich koron. Tak jak ta, którą właśnie zebrałem. Dobra. Dobra. Ważna rzecz. Mamy tu do znalezienia sekrety liczb 3. Są tu 3 poziomy, na każdy poziom 3 sekrety, ale najpierw tu. Minibut. Ja to nazywam minibut. Znaczy nie wiem, czy to się tak nazywa, ale... A, najpierw. Widzieliście wcześniej te małe kratki. Wow, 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 wow. No, owszem, jeden ominąłem. Ale nie wiem, co ja bym miał z tym zrobić. Bez specjalnego manewrowania bym nie dał rady, a na to nie miałem czasu. Kombosy te sprawy, nie? Jest to spokojnie, zaraz się... A przy okazji. Iż kurde, dobra. Jest spoko. Mam zapis, w którym mam wszystkie buźki, w razie czego pokażę wam ten ostatni sekret. Pamiętacie o nim? No, ja myślę. Właściwie ta seria powstała między innymi głównie z myślą właśnie o tych bonusach. Sekretach w sensie. Dobra. Dobra. Pamiętacie coś... Dobra, pierwszy sekret. Pamiętacie coś nie coś z fizyki?
Otóż. Widzicie? Tu jest cień okna, znaczy odbicie okna, ale okna nie ma. I efekt jest... Chwileczkę, muszę być ostrożny trochę. Dobra, już nie muszę. Brzdęk, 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 brzdęk! Kurde, ale wynik. Znaczy widzieliście, tam było 2200, a tak naprawdę zdobyłem największy kombos chyba w mojej historii tego wszystkiego. 12 200 punktów. Dobra. Widzicie? Uśmiechniętą buźkę mam gwarantowaną. Okej. Stajemy na tym. Z tej gry wyłazi zręczność. W tym momencie z tej gry wyłazi zręcznościówka. Zdążyłem? Zdążyłem, dobra. Zatem i oczywiście są korony. No, w tym momencie z tej gry wyłazi zręcznościówka, to już mówiłem. I jeszcze raz następujemy. I idziemy do komnatki drugiej. O, to mi się udało. Jej, jej. To mi się nie udało. Dobra. Ja się nie wyrobię. Chociaż. A, wyrobiłem się. Dobra.
Sezamie, otwórz się!
A, to jest fajny moment. To sobie warto...
Anarnafra, ourfras bezut, derien dielwe.
Fajny to jest ten moment.
Klatu berradanekto! Super kalifakronosus.
To ma wyobrażenie.
Nie! Nie!
Dobra, czekajcie. Jakie zaklęcie... Czekaj.
Lustereczko, powiedz przecie. Nie, to nie zadziała.
<laughs> Dobra, wystarczy.
Udało się! Wiedziałem, że mi się uda, ale jestem!
Dobra, dajcie mi 5 minut.
Tak jest!
I to jest Globox. Chwileczkę. To, nie wiem, czy mówiłem, czy to widzieliście. To miejsce nazywa się Najdłuższy Skrót. I nazwa za chwilę się wyjaśni. Już można iść, tak, Globox, dobra. Poziom pierwszy. Na fullu. Czyli jednak gdzieś był kameleon pewnie. Musiałem pominąć. Ja chyba nawet wiem co. Z puszką mogłem zebrać tego motylka. Tak to był motyl. Ponoć.
Poziom drugi.
Co? To jeszcze nie koniec? I to ma być niby skrót? Dobrze, że wiem, jak się do tego zabrać.
C.
Ty weź się baw gdzie indziej, ja tu się skupiam.
<laughs> Dobra, to niech sobie czarujemy się, weźmiemy na poważnie. Czas na sekret numer 2. O, nie jest skomplikowany sekret. Dobra. I hop. Może się wyrobię, a co mi tam? Zawsze warto spróbować. A kurde. Przed nosem mi zamknąć, wiecie co to jest bezczelne. Pamiętam, jak kiedyś do kiosku poszedłem, nie właśnie też takie coś było. I prosto w mordę dostałem drzwiami. Dobra. Sekret numer 3. 2. Widzicie, ta ściana jest jakaś taka trochę ten. Nawet tekstury widać, że trochę... Dobra. I widzicie tą pomarańczowe coś? Dajemy power, dajemy powera i serum. Co my tu mamy? No. Wiele z tego byśmy nie wydziergali, ale zawsze coś, nie? Ta muzyczka w tym momencie jest dziwna trochę. A? Ło. Musimy się teraz szybciutko dostać do półki numer 3. Kuźwa, jeszcze tak daleko. Dobra, damy radę, damy radę. Dam radę. Raz kiedyś jak tak sobie biegałem, to mi się właśnie wyskoczyłem trochę za bardzo do przodu i mi się też drzwi zamknęły właśnie. A nie zebrałem wszystkich koron. No. Tu warto, tu trzeba patrzeć na lusterka. Widzicie? Tu jednak coś jest. I o. Przy okazji zdobyłem kombosa. Kurczę, ale muzyczka tutaj powala, nie ma co. Dobra. Teraz.
O, przesan. A kurde, nie wyszło. Nie wyszło. Powrót. Z powrotem. Jeszcze raz. Czekajcie. Kurde, stop. Na lewo, na prawo, nie. O, już. W prawo. Prawiej. Znaczy stop. Jeszcze nie. Teraz prawiej. Okej. Do góry, skacz, kurczę, cholera jasna. Dobra, chwileczkę, momencik. Dobra, już. Prawiej. Dobrze. Okej, teraz jest ok. Jeszcze jedna. O, mam, już. I tu. Została jeszcze ostatnia komnata. Ta muzyczka jest akurat fajna. Hop. Hop. Znaczy nie, chwileczkę, stop. Wróć. Wróć! Korona! Druga korona! Trzecia kurwa. Znaczy, ja tego nie powiedziałem. Dobra, już. Korona 1. A dobra, o co mi tam od razu tu? I tu patrzcie, tutaj tej ściany, tutaj widzicie, to się odbija, a tu nic nie ma. A spokojnie, można tutaj spokojnie wskakiwać. Tu coś jednak jest. I o.
Abracadabra!
Prosta działa, nie?
No, nie było łatwo, ale udało mi się.
Trochę krzywo wyszło, co nie? Nie, to chyba błąd gry. Dobra. Teraz dajcie mi 5 minut. Wiem, że tu jest i kameleon, i motylek. Jest kameleon, okej. Jest było blisko. No dobra, nie wyszło, okej. Jeszcze jeden ostatni poziom i to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Dobra. Może teraz będę mieć stop. To jest świństwo! Dobra, ale i tak będę mieć pewnie w ten buźkę.
Kurczę blaszka, ten skrót wcale nie jest taki krótki. I znowu wszystko na mojej głowie.
Tak, ale to jest ostatnie, spokojnie. Mnie też to zaczyna denerwować. To ma być skrót. I patrzcie, i jedziemy. I tam się otworzyło przejście. Za chwilę zobaczycie skrót ten. Sekret numer 3. Ostatni tutaj. Oczywiście. To mi się przyda. Ło.
Ła! Ła! Nie naciskam tych klawiszy, kurczę. Nie, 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 nie. Cholipy. Dobra. Z powrotem. <clears throat> Przerwę miałem. Nie no, tutaj musi być uśmiechnięta buźka. Tutaj jak się nie zna... Tutaj jak się zna sekrety, to uśmiechniętej buźki nie mieć, to jest ten. No jeszcze Globoxa stąd słychać. Dobra, i pierunem. Tu helikopter się przydaje jednak. Skacz. No, bym zdążył. Kurde. No, podejście trzecie. No, trudny ten moment jest akurat. Tego momentu nie lubię. A Globox czaruje. Harry Potter, kurczę, tego. Tu helikopter się przydaje jednak w tym momencie. Chociaż nie wiem, czy on trochę nie spowalnia. Stop. Słyszałem kameleona. Jest. Zrobię se głośniej, bo to jednak... Te kameleony to żebym za Chiny zapomniał. 2409... Kiedy ja te punkty straciłem, ten jeden punkt? Aha! Bo ten poziom to jest taki raczej w miarę bezpieczny. Żadnych Mroklumów, nie? Można sobie odpocząć. Zdążę, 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 zdążę. Zdążyłem. Ja właśnie o tym mówiłem. Nie, idę do kiosku, zaraz kiosk zamykam, biegnę. Poszli. W mordę drzwiami dostałem. Przed nosem, nie? To jest dokładnie ta sama sytuacja. Widzicie, tak właśnie działa system. Ha! Zdążyłem, frajerze! Dobra. Sekret numer 3 jest dosyć trudny do znalezienia. Widzicie to? Zrobię zooma, żebyście widzieli. To.
I to z całej pety trzeba. I wtedy pojawia nam się sekret numer 3. Właśnie tam lecimy. Już, już, już! Ja chcę tam wejść. Już mogę. Dobra. I prezent od... I niespodzianka z Raymana dwójki. Ładnie to wyszło tutaj. O kurczę, takie niespodzianki oby ja częściej, proszę. Ha. Dobra, wracamy się. O, i już uśmiechnięta buźka, haha. No w pustyni Knaarenów nie udało mi się uśmiechniętej buźki, ale dobra. Jakoś to nadrobię. Pożyteczna rzecz, na to z rączkami można wskakiwać i to się czasami bardzo przydaje, jak w tej chwili na przykład. I ja. Trzy sekrety mamy z głowy, uśmiechnięta buźka jest, żeby nie było. Dobra. Zaczniemy stąd. Tu mamy trzy. O, pamiętacie ten numer z kontrolem, jak było w Radzie Rusałek? To jest dokładnie to samo. Takie coś pojawia się chyba tylko dwa razy w tej grze. O ile dobrze pamiętam, bo nie wiem, czy to jeszcze coś takie coś było? Nie, chyba nie. Wow! Właśnie trzeba uważać, żeby się nie pogubić. Nie lubię tych ślizgawek. Szkoda, że tu już nie ma tych, nie? Tych, no. Mówcie. O, ten moment jest dziwny trochę. I hop. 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 I hop. I to przed czasem jeszcze. I to jak? I tu jeszcze raz. O. A jak już jesteśmy tutaj, to nawet lepiej. Tutaj korony też się liczą. Do rankingu. I jedzie. Zostały jeszcze tylko te korony. Mam. I koniec. Dobra. Zobaczmy, jak Globox sobie radzi z zaklęciem.
Sezamie, otwórz się!
Czekajcie, może nas...
Hokus pokus?
Wystarczy w zupełności. I jo.
Aha! I kto jest mistrzuniem w kwestii drzwi?
Zaczyna się przechwalanie.
Ej, Rayman! Fart, że ci pomogłem z tymi drzwiami, co?
Ja pierdziu.
Ale nie, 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 nie dziękuj, skąd?
I to ma być kuźwa skrót? Nie? I to ma być kuźwa skrót. Kuźwa skrót. Dosłownie, kuźwa skrót. Czekajcie. Ja wiem, gdzie on jest, ale jeszcze... Okej. No to idziemy. Ostatnie 250 punktów w tej grze. No. A to nasza podwózka. O. Zjawili się łaskawcy.
O, spóźniłeś się. Reflux und
Spóźniłeś się! Nie?
Jakim się, kurna, stary uda, kurna, przywołać Leptysa, to, kurna, cały normalny świat ma, stary, przerypane.
Kurczę, to są lekarze właśnie, nie? Proszę cię bardzo, przychodzisz do jednego, kieruje cię gdzieś indziej, do drugiego, kieruje się gdzieś indziej, do trzeciego, w kółko, w kółko, jeszcze nas gdzieś wysyłają w Chiny.
A, weź tę łódź i goń ich.
A propos, to jest Chińczyk, nie? Wysyłają nas gdzieś w Chiny i kurczę, spóźniłeś się. Mogliście też mnie zabrać do tego, ten. Co to było? Dobra, to w tym odcinku to na tyle. To się zacięło chyba. A nie, dobra, już działa. <clears throat> Dobra, ale ten rejs sobie pozostawimy na później, dobra? Także mówił Dracon94 w odcinku 8 i przypominam, nie mam nic do niskich osób. To po prostu Gumsi jest taki zabawny, że po prostu musiałem. Do widzenia. Nie z niego się... Przepraszam, z niego po prostu nie można się nie śmiać i właśnie o to mi w tym chodziło. Do widzenia. I nie bierzcie tego nikt do siebie.